Rzuty rożne to najważniejsze stałe fragmenty gry w F C dwadzieścia pięć. A ty masz problem z ich strzelaniem? Spokojnie, w tym odcinku pokażę ci cztery sposoby, jak strzelać rzuty rożne. Są one turbo proste i pozwolą ci wygrywać więcej meczów. I przejdźmy do pierwszego schematu, który jest bardzo efektywny, jeśli zawodnik, nasz oponent wychodzi bramkarzem. Potrzebujemy do niego srebrnego playstylu deadball lub złotego playstylu deadball, a także, żeby zawodnik miał pojęcie o sile strzału lub podkręceniu piłki. Y, Co potrzebujemy? Potrzebujemy wycelować na rzut rożny tutaj w to miejsce, czyli na maksa w prawo prawą gałką i na środek piłki celujemy, a także naszą linię przesunąć lekko z pozycji podstawowej, lekko w prawo, żeby była mniej więcej tutaj w tym miejscu. I następnie celujemy na trzy i dwie dziesiąte gałki, czyli no trzy i troszkę gałki. Ale jeśli wasz zawodnik ma dziewięćdziesiąt dziewięć siły, to warto na tym pasku troszkę zmniejszyć siłę, żeby ta piłka nie wyleciała wam gdzieś w kosmos pod poprzeczkę. Tak samo, jeśli ma lepsze podkręcenie, warto jest troszkę bardziej w prawo lub jeśli ma mniejsze, trochę bardziej w lewo. Dlatego bardzo ważne jest wejście na arenę treningową, wejście na momenty, odpalenie sobie rzutu rożnego i potrenowanie tych rożnych do wkręcania, bo no, nie jest to proste, jeśli robimy to za pierwszym razem, a praktyka czyni mistrza i każdy musi jakby dostosować swojego zawodnika, którego ma obecnie w drużynie, do schematu wrzutki z rożnego. Na Bruno Fernandesza jest tak, jak pokazałem tutaj, na inne karty może być dosłownie lekko w prawo, bardziej lekko w lewo, troszkę mniej siły. Musicie sobie zobaczyć, sami przetestować, ale bramki wpadają zacne i bardzo łatwo je strzelić, jak już to opatentujemy. Następnie mamy drugi tak zwany schemacik ulubiony z F C dwadzieścia cztery, y, czyli podajemy zawodnikiem, który wykonuje rzut rożny do tyłu, na maksa, y, za pomocą przycisku na PlayStation R jeden plus X, na, Play, na Xboxie jest to R B plus A, czyli mocne podanie. Na cztery paski. Y, ważne, żeby ten zawodnik tutaj miał dużo dośrodkowania lub silver playstyle albo złoty playstyle do wrzutek, bo to na pewno pomoże nam w dalszej finalizacji akcji. Dajemy do tyłu. W momencie, gdy piłka jest gdzieś tutaj, klikamy na tego zawodnika, tutaj żuka, przycisk L jeden na PlayStation lub L B na Xboxie, żeby on biegł tam do przodu. Tutaj na tak zwaną wrzuteczkę. Następnie oddajemy piłkę i czekamy na dogodny moment, aż ten zawodnik, który na, którego wypuściliśmy wcześniej, będzie mniej więcej mijał się z linią obrony, żeby dać mu wrzutkę z po prostu trójkątem, y, na trzy paski, dwa i pół. Też zależy od waszego zawodnika, musicie sobie dostosować. Dajemy wrzutę I jest gol z główki. Ważne, uważajcie na spalone, bo często ludzie wybiegają. Przejdźmy do trzeciego schematu, który używam najczęściej i jest to tak zwany trivelkowski. Dajemy tak samo jak teraz podanie do tyłu. Tutaj nie widzicie, ale to jest urywek ze streama i niestety nie miałem innego w tym momencie, żeby kamerka nie zasłaniała. <clears throat> Dajemy podanie na maksa do tyłu i wypuszczamy znowu tego zawodnika i następnie będziemy starali mu się podać piłkę, jeśli mamy taką możliwość. Hop. I tym zawodnikiem już biegniemy na R jeden. Biegniemy sobie do przodu, gdzieś w to miejsce mniej więcej. Biegniemy i strzelamy tak zwaną trivelkę na ważne, bardzo ważne na greenie, czyli na time finishingu. Jak to wykonać? Trzeba kliknąć strzał i drugi raz strzał blisko piłki. Trivelkę strzelamy za pomocą L T plus strzał na Xboxie i L dwa plus strzał na PlayStation. Bardzo ładnie wchodzi w długi róg i jest to też mój ulubiony sposób. To jest najbardziej, mój najbardziej ulubiony sposób, ale tu jest jeszcze jeden mankament. Jeśli zobaczycie, że ten zawodnik biegnie tutaj kryć zawodnika, to wtedy po prostu biegniecie tym Grimaldo i modujecie trivelkę. Więc trzeba na to patrzeć, co robi nasz oponent. Czasem nas coveruje, żeby podania nie doszło, czasem żebyśmy nie biegli, zależy od oponenta. Musicie na to zwrócić szczególną uwagę. I kolejna ważna rzecz, jak tu zrobić, żeby był zawodnik lewonożny, pod trivelkę, a tu prawonożny. Na początku, jak wybieracie sobie zawodnika do rzutu rożnego, ja na przykład tu miałem panią Kamil Abili, w tym, o, w tym miejscu był pan Grimaldo. Musicie zmienić na dowolnego innego zawodnika, wtedy z automatu wasz lewy obrońca będzie po lewej stronie, prawy obrońca po prawej stronie i macie zawodników pod trivelkę. I przejdźmy do ostatniego schematu, który jest poniekąd podobny do tego, albo zależny od tego schematu. Jest on również totalnie fajny i lubię go używać. Potrzebujemy do tego playstylu akrobata srebrny lub złoty, najlepiej złoty, ale ja jednak srebrny powinien wystarczyć, tak według mnie. Następnie zawodnik, który da na piłkę odchodzącą, celujemy mniej więcej na środek, gdzieś tutaj obok te, tego przecięcia linii, ciemniejszej z jaśniejszą. Następnie klikamy dwa razy L jeden na PlayStation, L B na Xboxie na zawodnika, który ma akrobatę, czyli u mnie to jest Gareth Bale w wersji Toty Icon. Następnie biegniemy nim Leciutko tutaj to miejsce do przodu. I, a dlaczego to jest skuteczne? Bo przez dwadzieścia minut meczowych, jak miałem rożne, podawałem piłki do tyłu na tą triwelkę, która była przed chwilą, a w tym momencie będę chciał oponenta zbejtować, żeby on tam pobiegł i mi zrobił miejsce. Widzicie, tutaj przełączę zawodnika, który stał gdzieś tutaj i biegnie kryć tą triwelkę, żebym ja tego nie strzelił. To w tym momencie właśnie zmieniłem i dajmy wrzutkę na Bale'a, który ma tu turbo dużo miejsca, na około dwa i pół paska. Widzicie, gdzie celować, dajemy wrzutę na Bale'a, podbiegamy nim i klikamy L dwa plus strzał na PlayStation, L T plus strzał na Xboxie i wtedy Bale nam pakuje soczystą przewrotę, jest gol, nie ma czego zbierać, oponent w szoku. To było wszystko, ale pamiętajcie, bez odpowiedniej taktyki ani rusz, więc zapraszam do taktyki Andersa Wierganga lub mojej i trzymajcie się, siema.